Materiał powstał dzięki moim wspierającym na Patronite, ambasadorom Zborowski DE oraz Procastom, a także patronowi Piotrkowi Jakubczykowi. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, kliknij w pierwszy link w opisie mojego filmu. Partnerem odcinka jest naukadriftu.pl.
Zapraszam, Grzegorz Hypki.
Kuba Król, wicemistrz Drift Open w klasie Masters. Ten sezon był naprawdę bardzo ciężki.
Wiesz co, no był ciężki, gdzieś tam walczyliśmy z autem od samego początku sezonu, tak naprawdę dopiero w Koszalinie udało się je ustawić, tutaj też działało, ale miało tam jeszcze małe fochy, gdzieś tam miałem mały wypadek, wypadłem z trasy, bo zgubiłem cały prąd w samochodzie, no ale tak ogólnie biorąc wszystko do kupy, to jestem bardzo zadowolony, bo mówię, po Kietrzu już straciłem nadzieję na jakąkolwiek klasyfikację generalną, no ale na Koszalinie się udało wygrać, więc gdzieś tam wróciliśmy do gry. Teraz drugie miejsce klasyfikacji generalnej, Bartek pierwsze. Ja jestem mega zadowolony. Gratulacje dla Bartka, gratulacje dla Pustego za trzecie miejsce. Dzięki chłopaki za super jazdę.
Wysoki poziom w tym roku był, co?
Bardzo wysoki, jak myślę, bardzo wysoki, bardzo wyrównany.
I też bardzo wyrównany.
Myślę, że tutaj już nie ma czegoś takiego, że ktoś z nas jest troszeczkę gorszy i trzeba odpuszczać. Każdy z nas jak jedzie już parę ze sobą, to obydwo wiemy, że musimy jechać 100%.
Słuchaj, tu się coś mówi w kuluarach, że jakieś nowe auta, jakieś JZ-y, jakieś zmiany. Czy to prawda, czy to plotki?
Wiesz co, powiem już szczerze, żeby rozwiać te plotki, po tej rundzie zdecydowałem, że zostaję przy swoim starym samochodzie, nie budujemy nic nowego. Cały czas odkrywam coś nowego w nim i jeszcze nie skończyłem, że tak powiem, współpracy z nim, musi poczekać trochę.
Przed chwilą widzieliśmy tatę Jacka Króla, więc co? Było dobrze ważone przez cały sezon?
Pozdrawiam go z tego miejsca, było, było.
Było dobrze ważone?
Ważyłeś dobrze, więc wszystko w porządku.
Kuba Król, wicemistrz w klasie Masters. No i co? Kurna, jedź już na te międzynarodowe zawody i tam zacznij jeszcze pokazywać polską siłę driftu.
Przyjdzie czas na międzynarodowe zawody. Musimy trochę jeszcze poczekać, może za rok, może za 2 lata zobaczymy.
Kuba Król.
Dzięki wielkie.